Małgorzata Żurada.
Daniel Salardi, C S W T V. Witamy na żywo z Zamku Ujazdowskiego. Rozpoczynamy już niestety ostatni weekend Zielonego Jazdowa.
A przed nami w tej chwili ostatnie już też wieczorne spotkanie z ekspertem. Dzisiaj będziemy się zastanawiać nad tym, czy da się nas zazielenić. Dlaczego jedne społeczeństwa są bardziej ekologiczne, inne mniej i jaka jest zależność pomiędzy zależnością, pomiędzy zamożnością ludzi a ich świadomością ekologiczną. Również o tym, jakie sprawdzone już gdzie indziej rozwiązania można by przenieść do Warszawy.
A o tym opowie nasz dzisiejszy gość, doktor Przemysław Sadura, publicysta i socjolog. Witam serdecznie.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Okoliczności dla mnie są nieco niezwykłe. Jestem socjologiem, akademikiem i rzadko kiedy mam okoliczność mówić w takich plenerowych warunkach. No niemniej jest to bardzo fajne. Zostałem poproszony o wykład socjologiczny. No i taki wykład przygotowałem, przy czym e, będzie to wykład e, socjologiczny z elementami autopromocji. Obiecuję, że po pierwsze będzie krótki, po drugie autopromocji nie będzie dużo, a socjologia, którą się zajmuję, jest socjologią publiczną. E, Co to znaczy i czym socjologia publiczna różni się od akademickiej? Ja bym najkrócej socjologię akademicką zdefiniował jako coś, co zajmuje się naszym życiem, tym, czego doświadczamy na co dzień, tylko stara się to wyrazić w języku naukowym niezrozumiałym dla przeciętnego człowieka. Czym się więc zajmuje socjologia publiczna? Socjologia publiczna zajmuje się przede wszystkim zmianą tego, jak żyjemy, i objaśnianiem w zrozumiały sposób tego, czym zajmuje się socjologia akademicka. Ale to taki trend na sam początek, a temat, o którym chciałem dzisiaj powiedzieć, to no właśnie, świadomość <clears throat> ekologiczna i <clears throat> sposób zainicjowania zmiany społecznej tak, żeby świadomość ekologiczną upowszechniać.
Zacznijmy może od tego, żeby odpowiedzieć na to pytanie, które już się pojawiło. Dlaczego jedne społeczeństwa są bardziej ekologiczne, a inne mniej? A jedne są bardziej zielone, a inne mniej? Dlaczego w jednych społeczeństwach zamyka się autostrady i przesiada się na rowery, likwiduje się elektrownie atomowe, buduje wiatraki, a w innych wręcz przeciwnie, tak? Buduje się autostrady i, i, i stawia nowe elektrownie atomowe. A zacząłbym od czegoś, co zapewne Państwo doskonale znacie, to jest piramida potrzeb Maslowa. To nie socjologia, to psychologia, ale a Maslow w swojej słynnej piramidzie starał się pokazać, że jest pewna kolejność, w której ludzie zaspokajają swoje potrzeby. A najpierw zaspokajamy potrzeby fizjologiczne, potem potrzeby bezpieczeństwa, przynależności, uznania, aż po samą realizację. Czy mówiąc prościej, zanim zaczniemy szukać bezpiecznego miejsca do spania, musimy zaspokoić swój głód i pragnienie. Dopiero kiedy to zaspokoimy, szukamy miejsca, w którym możemy spędzić noc. Jak już mamy bezpieczne miejsce, w którym jesteśmy w stanie spędzić noc, to zastanawiamy się, z kim tą noc możemy spędzić. Tak? Do, do, jak już mamy z kim, a, to zaczynamy się zastanawiać, czy jesteśmy w stanie zdobyć uznanie innych, tak? Poza swoją rodziną. A dopiero kiedy a, znajdujemy to uznanie i ta potrzeba jest zaspokojona, to możemy wreszcie zapytać samych siebie, czego my tak naprawdę chcemy od życia. Ta piramida potrzeb dzisiaj nie jest już zbyt popularna w psychologii, natomiast pojawili się socjolodzy, którzy wykorzystali ją jako inspirację, między innymi Inglehart, który stwierdził, że mimo że ten model w wyjaśnianiu zachowań jednostek nie działa tak jak należy, to można by go wykorzystać do wyjaśniania zachowań całych społeczeństw. Kiedy przeprowadził globalny sondaż dotyczący wartości, zauważył, że niektóre społeczeństwa preferują takie wartości jak bezpieczeństwo ekonomiczne, wzrost gospodarczy, prawo i porządek, podczas kiedy inne społeczeństwa, najczęściej społeczeństwa zamożne, te, które nazwalibyśmy Zachodem, coraz częściej zaczynają preferować takie wartości jak wolność, autonomia, prawo do ekspresji, styl życia. A, czyli okazało się, że społeczeństwa zachowują się tak, jakby wspinały się po tej piramidzie potrzeb. Niemniej jednak społeczeństwa nie są monolitem. A tu będzie ten element autopromocji, o którym powiedziałem. Można opisywać społeczeństwa jako ustrukturyzowane, czyli podzielone na coś, co socjolog określi jako klasy społeczne. Przyzwyczailiśmy się do tego, że styl życia ma być wyrazem jakichś naszych jednostkowych preferencji. Zgoda. Niemniej jednak te jednostkowe preferencje w dużym stopniu zależą od tego, w, jaki, w jakim segmencie społeczeństwa się znajdujemy. I gdyby podzielić społeczeństwo ze względu na zamożność, na poziom wykształcenia, na prestiż wykonywanego zawodu, to moglibyśmy umówić się, że mamy do czynienia z trzema klasami: wyższą, średnią i niższą. A w klasie wyższej mielibyśmy pracowników fizycznych, w klasie wyższej osoby o wysokim wykształceniu wykonujące wyspecjalizowane prace. Styl życia zależy od tego, do której klasy należymy. Z Maciejem Gdulą, socjologiem również z Instytutu Socjologii U W, chcieliśmy sprawdzić, czy taka hipoteza, że ten styl życia będzie zależał od przynależności klasowej, się sprawdza. To było kilka lat temu zaczęliśmy seminarium badawcze, które miało odpowiedzieć na to pytanie, ale w tym samym czasie skontaktował się ze mną urzędnik z Biura Drogownictwa Miasta Stołecznego Warszawy, a konkretnie z Departamentu Transportu Rowerowego i Komunikacji Pieszej. Sam nie wiedziałem, że coś takiego istnieje w Warszawie, ale zaproponował zlecenie badań, które odpowiedzą na pytanie, czy przynależność klasowa mieszkańców Warszawy wpływa na ich stosunek do roweru. I w ten sposób zaczęła się przygoda badawcza, która zakończyła się publikacją książki Styl życia i porządek klasowy w Polsce. Krótko, czy przynależność klasowa ma wpływ na stosun- ma wpływ na stosunek do roweru? Okazuje się, że tak. Niekoniecznie chodzi o to, że robotnicy nie jeżdżą na rowerze, a klasa średnia jeździ albo odwrotnie. Nie, chodzi raczej o to, w jakim celu przedstawiciele poszczególnych klas korzystają z tego roweru albo dlaczego z niego nie korzystają. I ustaliliśmy, kilka przykładów podam, żeby pokazać, w jaki sposób przeprowadzaliśmy analizę. Okazało się, że Przedstawiciele klasy niższej dosyć często tłumaczyli, że korzystają z roweru po to, żeby zaoszczędzić na biletach, za które musieliby zapłacić, gdyby korzystali z komunikacji publicznej. Przedstawiciele klasy średniej mówili przede wszystkim o efektywności, którą daje rower. To znaczy można jednocześnie dojechać do pracy i zadbać o swoją kondycję. I bardzo podkreślali różne walory związane ze stylem, ze zdrowym stylem życia zalecanym przez ekspertów. Przedstawiciele klasy wyższej mówili przede wszystkim o przyjemności, jaką daje jazda na rowerze, o wietrze, który rozwiewa włosy, a i poetyzowali mocno ten sposób korzystania z roweru. Kiedy pytaliśmy o bariery, które towarzyszą korzystaniu z rowerów, również okazywało się, że to jest klasowo uwarunkowane. To na przykład przede wszystkim przedstawiciele klasy średniej obawiali się kracie, kradzieży roweru. Dlaczego? Dlatego, że klasa średnia jest klasą aspirującą, stara się zwykle pokazać. W związku z tym jej przedstawiciele mieli skłonność do inwestowania w rowery bardzo drogie w stosunku do ich zarobków. Klasa niższa jeździła przede wszystkim starymi rowerami i składakami, a klasa wyższa nie zwracała uwagi w zasadzie na to, z jakich rowerów korzysta. Więc w zasadzie sposób korzystania z roweru okazywał się bardzo uwarunkowany miejscem w strukturze społecznej. To też przede wszystkim przedstawiciele klasy średniej zwracali uwagę na porządek, który powinien towarzyszyć rozwojowi infrastruktury rowerowej. To oni podkreślali, że rowerzysta powinien korzystać ze ścieżki rowerowej, a kierowca z samochodu z ulicy, a pieszy z chodnika. Tak? To znaczy miasto trzeba uporządkować i każdy ma mieć swoją przestrzeń. Tego nie było w przypadku ani klasy niższej, ani klasy wyższej. Można by w związku z tym oczekiwać, że w miarę jak nasze społeczeństwo się rozwija i stajemy się coraz zamożniejsi, będziemy mogli zazieleniać się czy nabywać tej ekologicznej świadomości w miarę jak społeczeństwo przesuwa się i opuszcza sferę wartości materialistycznych związanych z porządkiem, z, z dobrobytem ekonomicznym i przesuwa się do tej sfery docenienia wartości takich jak wolność czy autonomia. Pytanie tylko, czy możemy ten proces przyspieszyć. Czy dałoby się nas wsadzić na rowery wcześniej niż do tego dorośniemy i jako społeczeństwo? I na to pytanie dla odmiany można odpowiedzieć, czerpiąc wzory z innych krajów czy innych miast. Ja bym tutaj polecał Państwa uwadze Bogotę.
Ten przypadek Bogoty został opisany przez Karolinę Weretę w publikacji Partycypacja, przewodnik krytyki politycznej, wydany jakiś czas temu. Karolina od kilku lat bada zmiany zachodzące w Bogocie i cóż w tej Bogocie się dzieje. A jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych można powiedzieć, Bogota bardzo przypominała Warszawę. A, a była pewnie trochę bardziej zatłoczona, trochę bardziej zdominowana przez kierowców, którzy nie zwracają uwagi na pieszych, na rowerzystów. Miała pewnie trochę więcej, ale nie, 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 nie dużo więcej wypadków śmiertelnych. Była zdominowana też przez struktury mafijne. Aż pojawili się burmistrzowie, którzy zaczęli przeprowadzać w Bogocie projekt takich ambitnych reform społecznych. Zaczęło się od tego, że burmistrzem został Anatas Mockus, a z wykształcenia filozof, z pochodzenia Litwin, <clears throat> który po tym jak został burmistrzem Bogoty, przeprowadził szereg, szereg zmian opartych na różnego rodzaju performansach. Postanowił uwrażliwić mieszkańców Bogoty na ekologię, promując na przykład oszczędzanie wody. Jak to zrobił? Brał udział w, udzielał wywiadu telewizji śniadaniowej, biorąc prysznic we własnym domu i tłumaczył, jak należy brać prysznic, żeby tą wodę oszczędzać. Czy jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, powiedzmy, Hannę Gronkiewicz-Waltz, która ze swojego domu spod prysznica poucza warszawiaków o tym, jak korzystać z, z wody? Pewnie nie, ale jakbyśmy puścili wodę, wodze fantazji, kto wie. To był tylko jeden z wielu przykładów. Mockus zwolnił większość policjantów i strażników miejskich i zastąpił ich mimami, którzy zamiast wlepiać mandaty, zaczęli ośmieszać kierowców, którzy parkują w niedozwolony sposób albo łamią przepisy, przejeżdżają na czerwonym świetle. Okazało się to dużo skuteczniejsze niż utrzymywanie służb porządkowych. I wreszcie zainicjował coś, co nazwano cyklowiją. W każdą niedzielę czy w każdy dzień świąteczny w Bogocie ludzie wychodzą na ulice, które są zamknięte w tym czasie dla ruchu samochodowego, wsiadają na rowery, na deskorolki, na rolki, wychodzą pobiegać i korzystają z przestrzeni miejskiej uwolnionej wreszcie dla mieszkańców.
W czasie, kiedy miasto jest zamknięte dla ruchu samochodowego, ale nie dla komunikacji publicznej, na ulicach pojawiają się instruktorzy aerobiku, jogi, tai chi, tańca i rozpoczynają warsztaty pod gołym niebem. Na całej trasie cyklowii, czy wszędzie tam, gdzie pojawiają się mieszkańcy korzystający z tej uwolnionej, oddanej właściwym użytkownikom przestrzeni, pojawiają się różnego rodzaju punkty naprawy sprzętu, punkty sprzedaży napojów, wszystkiego, co jest potrzebne, żeby korzystać z tego miasta. Kiedy cyklowija się zaczynała, długość tras miała zaledwie jedenaście, jedenaście kilometrów. W tej chwili to są setki kilometrów i korzysta z tego, tutaj widać mapę, która pokazuje, jak, jak no, bogatą przestrzenią dysponują mieszkańcy. W zasadzie do tego, żeby wprowadzić cyklowiję, nie trzeba, nie trzeba budować żadnych ścieżek. Tak? Korzysta się z tej infrastruktury, która jest. Korzysta się z ulic, korzysta się z chodników. Z czegoś, co na początek było jedynie spektakularną, ale jednorazową imprezą, stworzono stały element nadający życiu Bogoty rytm. Władze Bogoty podkreślały, że do tego, żeby uruchomić taki proces zmiany świadomości, a zmiana tej świadomości była zaskakująca, znaczy w ciągu kilku lat o kilkadziesiąt procent spadła ilość wypadków, o kilkadziesiąt procent spadła ilość zabójstw, zmniejszyła się przestępczość. Organizowano już nie tylko cyklowiję w ciągu dnia, ale zaczęto organizować coś, co określono jako cyklowija nocturna, czyli tą przestrzeń miejską udostępniano również w nocy, zaczynając od najbardziej niebezpiecznych miejsc Bogoty. Ta, ta spektakularna zmiana społeczna zazieleniła mieszkańców Bogoty w ciągu kilku lat, wbrew wszelkim trendom, wbrew logice klasowej czy wbrew logice rozwoju globalnego. To wydarzenie nie jest tylko i wyłącznie wydarzeniem z dziedziny promocji zdrowego stylu życia czy upowszechniania sportu, rekreacji i wypoczynku. Ono przede wszystkim zwiększyło uczestnictwo mieszkańców Bogoty w życiu miasta, czyli oddało miasto obywatelom.
Jej rezultatem była większa integracja społeczna, większe, większa partycypacja. Pojawiły się oczywiście też nowe miejsca pracy związane z tym nowym stylem życia promowanym przez miasto. Warto moim zdaniem pomyśleć o tym, żeby coś na kształt cyklowii zaszczepić w Warszawie i w ten sposób przyspieszyć zazielenianie naszego społeczeństwa. A więc zachęcić mieszkańców do bycia razem, zachęcić ich do odzyskania przestrzeni społecznej zawłaszczonej w tej chwili przez kierowców samochodów i promować nowe wartości, te wartości, które określiłem wcześniej jako postmaterialistyczne, wartości zielone. A pytanie, <clears throat> jak to zrobić? Pomysł cyklowii został podchwycony przez większość miast, początkowo Kolumbii, a potem w zasadzie miasta obu Ameryk. Od jakiegoś czasu jest upowszechniany w Europie. A ta zielona fala do tej pory do nas nie dotarła, ale wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy można by, no właśnie, pytanie, czy wziąć sprawy we własne ręce. Ten wykład, czy to spotkanie mogłoby posłużyć temu, żebyśmy się wspólnie zastanowili, czy taka impreza przydałaby się nam tutaj w Warszawie i jak to zrobić. E, Oczywiście możemy czekać, aż prezydentem Warszawy zostanie ktoś przypominający Anatasa Mokusa i zacznie odgórnie to zmieniać, ale pytanie, czy my nie moglibyśmy zorganizować tego wcześniej tak, żeby zacząć wymuszać na władzach wprowadzenie cyklowii jako formy eksperymentu społecznego, który zazieleni nas, zanim ta zieloność wykiełkuje w nas sama. A to jest otwarte pytanie i tak naprawdę liczę bardziej na dyskusję o tym, jak taką cyklowiję zaszczepić tutaj w Warszawie czy u nas w Polsce, niż mam gotowe odpowiedzi. A w każdym razie wszystko przed nami i to jest, to jest tyle, jeśli chodzi o to, co chciałem przedstawić, a teraz liczę na pytania, a przede wszystkim na Państwa pomysły.